Zapraszamy na kolejne spotkanie z Bogusławem Traczem o przeszłości Gliwic.
W 1945 roku na wiosnę Gliwice znalazły się w państwie polskim, w którym już pozostaną przez kolejne dziesięciolecia aż do dnia dzisiejszego. Jest to jakby zmiana diametralna, która odmieni, że tak powiem, to miasto. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, o czym już była zresztą wcześniej mowa, na początku to miasto opuszczają niemieccy mieszkańcy, część z nich uciekła jeszcze przed nadejściem frontu, pozostali zostaną poddani tak zwanej akcji wysiedlania albo też wcześniej jeszcze weryfikacji narodowościowej. Niektórzy z nich przez to sito weryfikacyjne przejdą, zostają uznani za osoby narodowości polskiej, no ale ci, którzy tego przez tą weryfikację nie przejdą, w zasadzie w ciągu 2 lat kolejnych, 45, 46 rok, większość z nich opuszcza to miasto, przyjeżdżają do Gliwic nowi mieszkańcy. Nowi mieszkańcy, którzy jakby siłą rzeczy nie pochodzą ze Śląska. Są to mieszkańcy dawnych polskich województw wschodnich II Rzeczpospolitej, którzy z kolei stamtąd zostają, że tak powiem, wysiedleni, albo mówiąc inaczej, wypędzeni, muszą tę ziemię opuścić, ponieważ one z kolei zostają włączone w skład Związku Radzieckiego po wojnie. No i to powoduje, że następuje przesunięcie, prawda, granic. Gliwice przestają być miastem nadgranicznym, którym były przez w zasadzie całe wieki, no bo leżały na granicy i Śląska, i Małopolski, prawda, na granicy tych wpływów śląsko, polsko, czesko, niemieckich i tak dalej. Teraz ta granica przesuwa się 300 kilometrów na zachód. W zasadzie no, najbliższą tą taką granicą będzie granica z Czechosłowacją po wojnie, no ale to nie jest już tak blisko miasta, prawda? To już nie jest to miasto nadgraniczne. No i oczywiście przybywają tutaj nowi mieszkańcy, którzy zaczynają to miasto zagospodarowywać. W zasadzie początkowo próbując utrzymywać pewnego rodzaju kontinuum. Dlaczego? Dlatego, że jakby to wytłumaczyć? Dlatego, że oczywiście przychodzi się do pewnego miasta, które cały czas rozwijało się, które cały czas żyło, prawda? Wchodzi się do mieszkań, w których kiedyś mieszkał ktoś inny, zajmuje się w ogóle miejsca, zakłady usługowe, sklepy, które kiedyś prowadzili inni ludzie. I to wszystko jakoś funkcjonuje również w tym sensie, że ci ludzie, którzy przybywają ze wschodu, tworzą tutaj własną tkankę, ale którą tą tkankę dopasowują do tkanki już miejskiej istniejącej. Czyli, prawda, w miejscu, gdzie wcześniej funkcjonował sklep mięsny, dalej jest sklep mięsny, tylko już go prowadzi rzeźnik ze Lwowa czy tam ze Stanisławowa. W miejscu, gdzie kiedyś była kawiarnia albo cukiernia, znowu jest w ogóle kawiarnia czy cukiernia, ale nie wiem, reklamuje się jako na przykład kawiarnia Lwowianka, prawda, albo że poleca się, prawda, tutaj takie czy nie inne wyroby pieczone na modłę, nie wiem, małopolską, na modłę galicyjską. Tam, gdzie kiedyś był przed wojną sklep rybny, dalej jest w ogóle sklep rybny, tylko już go prowadzi nowy właściciel. To powoduje, że miasto bardzo szybko odżywa, miasto bardzo szybko się jakby, ludzie się bardzo szybko dopasowują do nowych warunków, ale chyba najważniejszą decyzją, która tak naprawdę zaważyła o Gliwicach w okresie powojennym, była decyzja o powstaniu w Gliwicach Politechniki Śląskiej. Potężnej, dużej uczelni technicznej, w zasadzie pierwszej takiej tak dużej szkoły wyższej na Górnym Śląsku, która właśnie na początku miała być ulokowana w Katowicach, ale ostatecznie decyzją w ogóle, i tutaj należy oddać jednak, że tak powiem, hołd ówczesnym w ogóle zarządzającym województwem, czyli generałowi Zawadzkiemu i podpułkownikowi Ziętkowi, że oni jednak przychylili się do tej propozycji, by Politechnika powstała w Gliwicach. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że ta największa uczelnia techniczna na Śląsku, a jedna z większych uczelni technicznych w kraju, no bo tutaj mamy jeszcze chyba mogącymi z nimi konkurować była tylko Politechnika Warszawska i Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie, że powstanie tak dużej uczelni technicznej spowoduje po pierwsze napływ do tego miasta bardzo dużej ilości inteligencji technicznej, która głównie się będzie rekrutować z kadry dawnej Politechniki Lwowskiej, czyli głównie profesorowie, prawda, profesorowie, doktorzy, adiunkci, pracownicy Politechniki Lwowskiej przyjadą do Gliwic, a po drugie jakby w otoczeniu Politechniki zaczną potem rozwijać się zakłady badawcze, zakłady badawczo-projektowe, biura, instytuty, które będą naturalnym zapleczem tej uczelni, a które przesądzą o tym, że miasto nabierze takiego też specyficznego jakby charakteru, że to nie będzie do końca miasto robotnicze. Oczywiście utrzyma się ten element przemysłowy, dalej będą funkcjonować powstałe Przed wojną huty i zakłady przemysłowe, na czele oczywiście z hutą Gliwice, która po wojnie będzie nosić nazwę Huty 1 Maja, prawda, na czele z gliwickimi zakładami urządzeń technicznych, czyli z tą w ogóle dawną, liczącą ponad już 200 lat królewską odlewnią żeliwa w Gliwicach. Oczywiście dalej będą zakłady, znaczy ta fabryka lin i drutów będą dalej funkcjonować. Oczywiście potężne zakłady przemysłowe w Łabędach, które zostają włączone w obręb miasta, kopalnie, prawda, kopalnia Gliwice, kopalnia Sośnica, ale w zasadzie Gliwice będą postrzegane na zewnątrz jako właśnie miasto bardziej takie inteligenckie. O tym właśnie głównie przesądza Politechnika i głównie przesądzają te istniejące na terenie miasta biura projektowe i różnego rodzaju instytuty naukowo-badawcze. Dojdzie nawet do tego, że Gliwice będzie takie hasło propagandowe, byśmy powiedzieli, w okresie PRL-u Gliwice stolica polskiego przemysłu chemicznego, albo inaczej Gliwice stolica polskiej chemii. Na budynku Prezydium Miejskiej Rady Narodowej, czyli ta, gdzie dzisiaj jest Urząd Miasta w Gliwicach, przez całe lata 60. i do końca chyba PRL-u był taki potężny napis na górze: chemia leczy, żywi, leczy, żywi, buduje. Prawda? Niektórzy jeszcze złośliwie dodawali, że powinien być jeszcze trzeci, znaczy czwarty człon, że jeszcze do tego truje. Prawda? No bo ta katastrofa ekologiczna w okresie PRL-u niestety bardzo się pogłębiła. No i to miasto dochodzi w takim swoim wymiarze inteligencko-robotniczym, byśmy powiedzieli, bo z jednej strony mamy te biura przemysłowe, znaczy mamy te zakłady przemysłowe, ale z drugiej strony mamy też, prawda, Politechnikę, mamy też dużą, dużą ilość biur różnego rodzaju. Dochodzi do lat 90. XX wieku, no i tu mamy kolejną jakby potężną zmianę, to jest oczywiście upadek gospodarki nakazowo-rozdzielczej, czyli w ogóle upadek tego, co my nazywamy systemem komunistycznym w gospodarce, a także i w polityce, cały upadek tego takiego konceptu, prawda, centralnego w ogóle planowania, co powoduje za sobą Restrukturyzację przemysłu. Dzisiaj oczywiście jest znowu spór, który jest znowu sporem nierozstrzygalnym do końca, czy ona była w taki sposób, jak została przeprowadzona, konieczna, czy nie była i tak dalej. Myślę, że też długo na to pytanie nie będziemy w stanie dać jednoznacznej odpowiedzi. W każdym bądź razie ta restrukturyzacja przemysłu bardzo, bardzo jakby mocno odbija się na mieście. W dwóch kwestiach. Po pierwsze, zaczynają ludzie z Gliwic gwałtownie wyjeżdżać. No bo ci wszyscy, którzy, prawda, przyjeżdżali do pracy na Śląsku, nagle się okazuje, że dla nich tej pracy nie ma i zaczynają Gliwice opuszczać. No i druga rzecz, no to niestety zaczyna w ogóle gwałtownie rosnąć w mieście bezrobocie. To lata 90. to te słynne kolejki przed urzędem, prawda, przed urzędem pracy na Placu Inwalidów Wojennych, które, prawda, czasami po kilkaset metrów, prawda, ludzie w ogóle stali, żeby otrzymać tam zasiłek albo żeby się zarejestrować jako osoby bezrobotne. No tu oczywiście Gliwice na swoje szczęście wychodzą z tego takiego zawirowania, które trwa dobrych kilka lat, obronną ręką. Na szczęście w odróżnieniu od Bytomia na przykład, czy od pobliskiego Zabrza, tutaj udaje się jednak tym potencjałem właśnie technologicznym obronić tą pozycję miasta i myślę, że tak paradoksalnie dzisiaj mają więcej do zyskania, niżeli do stracenia tak naprawdę, aczkolwiek w ogóle wyszły z tej restrukturyzacji przemysłu bardzo poobijane, co się oczywiście odbiło na strukturze chociażby to wiekowej mieszkańców, czyli no niestety, a to jest chyba już cecha wszystkich miast w całej Polsce, że po prostu starzejemy się. To jest jakby jedna kwestia, a druga, że następuje proces tak zwanej suburbanizacji, czyli ludzie opuszczają centrum miasta, wolą, prawda, mieszkać w domkach gdzieś na obrzeżach, co powoduje, że miasto się w Śródmieściu bardzo wyludniło, prawda, że tutaj w zasadzie mamy do czynienia, że są nawet całe kamienice w centrum miasta, gdzie nikt już nie mieszka, prawda, gdzie tylko są jakieś kancelarie adwokackie, jakieś firmy, ale już nie ma mieszkańców. Prawda? To jest już ten jakby element lat 2000, kiedy ten jakby proces właśnie suburbanizacji, opuszczania centrum miasta. Do czego to w ogóle doprowadzi, jak to wszystko się rozwinie, jakie będą Gliwice w przyszłości, no to już nie jest jakby, to już jakby nie jest pytanie, na które może odpowiedzieć historyk, nawet w ogóle historyk, który się tymi Gliwicami pasjonuje. Myślę, że to dopiero czas tutaj pokaże. Oczywiście następuje potężna zmiana też, jeżeli chodzi o charakter gliwickiego handlu. To trzeba tutaj pamiętać, że jeżeli przez całe lata tak naprawdę w Gliwicach królował po pierwsze handel targowy, bo do połowy XX wieku no przecież taką funkcję pełnił gliwicki rynek. Jeszcze w latach 20., 30. przyjeżdżały w ogóle mieszkanki okolicznych wsi i można było kupić czy to na rynku, czy na placu Wilhelma, a później placu Inwalidów Wojennych, czy na, prawda, placu Łącznym i tak dalej. Można było kupić produkty, które były wytwarzane na przedmieściach bądź w gliwickich wsiach. Oczywiście po wojnie to się zmienia. Są dwa takie główne place targowe, czyli to jest tak zwany plac targowy pod murami. Pełni tą rolę przez jakiś czas plac krakowski również po wojnie krótko, no i oczywiście plac koło cmentarza Lipowego. Natomiast taką główną ulicą handlową jest ulica po wojnie Zwycięstwa. Zresztą przed wojną ulica Wilhelma, Wilhelmstrasse, nazwana tak na cześć cesarza Wilhelma Niemieckiego. To była ta główna ulica, gdzie się w zasadzie wszystko kupowało, prawda? Jeżeli się chciało kupić buty, dobre ubranie, prawda, dla dziecka zabawki, suknię ślubną, pościel do domu i tak dalej, to się szło na Wilhelmstrasse przed wojną, a po wojnie na ulicę Zwycięstwa, prawda? Tak samo wszystkie najważniejsze domy handlowe, miejsca, gdzie się, prawda, robiło w ogóle zakupy, czy to przed wojną, czy to po wojnie, znajdowały się na ulicy Zwycięstwa. To się oczywiście zmienia w momencie pojawienia się dużych, nowoczesnych centrów handlowych, które jakby wyprowadzają ten handel z miasta na obrzeża, a Zwycięstwo staje się ulicą, gdzie dominują niestety dzisiaj banki i no, sklepy, gdzie w ogóle raczej nie można zrobić kompleksowych zakupów. Proszę Państwa, więcej znajdą Państwo w książce. No, tak ciężko jest to w ogóle zachwalać własną książkę, ale oczywiście zachęcam Państwa do sięgnięcia do lektury. Myślę, że każdy z tych, którym są Gliwice w miarę bliskie, znajdzie w niej coś dla siebie.